Siema, siema, jestem Qwram27, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj kupiłem kukri za 176 243. Fajny numerek, mi się podoba, 3250. Mamy w końcu ten nożyk. Akcept. No, tanie to nie było, ale myślę, że było warto. No i przetestujmy ten nożyk. Numer bardzo fajny, mi się podoba. O, chwila. O, tak to zróbmy. O. No i w sumie mam kukri z powrotem, bo już miałem 3000, miałem właśnie taką, te kolory, ale 365, którą wymieniłem za tego Lancastera i tego Szwaszlosę, ale potem gościu chciał trade'a z powrotem, no to ja jestem miły, nawet jeśli nie wyglądam, no to mu dałem i on potem jeszcze raz chciał, że on znowu chciał dać kukri, no ale ja już nie chciałem, bo ile można. O, i ogólnie teraz pochwy są. Ten nóż jest fajny, ładnie wygląda, ale problem w pochwie, bo moim zdaniem nie jest najładniejsza. Mam nadzieję, że jeszcze ją zmieniam, bo to na razie tylko middle grey kolor. Jeszcze wejdę na prywatny serwer i wam pokażę z innej perspektywy. Sami się przekonacie. A ogólnie to też sorry za głos, że może być trochę bezbarwny, ale trochę mi się zmienia, więc wiecie. Nie, tak się nie da. Dobra, to jest nowy feature dla youtuberów, od razu wam pokażę. Pochwa jest no, zwykła po prostu, szara, nie najlepsza. Jest taka... O, mordę, zmienili. Kryształ też zmienili, przecież on był inny. Ale... No, ten kryształ był wcześniej czerwony. Nie wiem. Kukri ogólnie jest ładne, ale było ładniejsze. Nie wiem. Co zrobię. No tak to jest kukri, nie? Najważniejsze, że zabija ludzi na dwa szoty. Od razu mówię, jak w tym kierunku są ludzie, robicie tak, jak w tym, to tak. O, i odgłosy też chyba zmienili. Inny był. No dobra, więc spoko. Nie jest najlepsza kukri wyglądowo, jeśli chodzi o detale, ale numerek całkiem fajny. 176 kasy poszło, no ale mam nadzieję, że na coś się to przyda. Przynajmniej mam w końcu jakiś kukri. Zawsze coś. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Od razu przypominam, że na 1000 subskrypcji zrobię jakiś special. Jeszcze nie wiem, ale na pewno to będzie coś fajnego. No i co? Cześć.